Czym jest Fab Pro? Fab Pro, kochani, to bezpośredni pigment, bez amoniaku, bez wody utlenionej. To jest koloryzacja wegańska, nietestowana na zwierzętach, zatem co najważniejsze, wolna od okrucieństwa. Poza tym koloryzacja bez siarczanów, bez parabenów, bez glutenu, dopasowana do każdej koloryzacji, a poza tym paleta możliwości bez ograniczeń, co stwarza każdemu fryzjerowi olbrzymie pole do popisu. Fab Pro zawiera składniki odżywcze, które uszczelniają łuskę włosa, pielęgnują je, redukują puszenie, dodają połysku. To też totalny szacunek dla skóry głowy i struktury włosów. No i co najważniejsze, nie pozostawia niechcianych odcieni, a utrzymuje się na włosach, uwaga, aż do dwudziestu myć. Fab Pro to też nieograniczona kreatywność, która wprowadza nową, unikalną i profesjonalną usługę w salonie, co oczywiście wzmacnia też biznes y, salonowy i Twoje zyski. Fab Pro to bezpośrednie pigmenty jonowe i nawilżające składniki zaprojektowane tak, aby tworzyć nieograniczoną paletę półtrwałych kolorów o pięknych odcieniach i blasku. Możecie również dzięki tym pigmentom tworzyć piękne, ponadczasowe pastele. Poza tym Fab Pro zapewnia odświeżenie koloru, uzupełnienie koloru, jak również tonowanie i piękny pastelowy efekt. Widzicie tą piękną paletę? Paletę miksologii? To tam znajdują się niesamowite mieszanki, które możecie przygotowywać w salonie dla swoich klientów, jak również tworzyć piękne, spersonalizowane odcienie już dla Waszych klientów, aby mogli tych odżywek koloryzujących używać w domu. Paleta miksologii to mieszanki farb już przygotowane. Wystarczy tylko odpowiednią ilość wycisnąć do miseczki bądź do specjalnej butelki z odżywką, aby stworzyć swój wymarzony kolor. W palecie miksologii znajdziesz meszki, na których znajdziesz dokładne mikstury i proporcje mieszania pigmentów dla stworzenia swojego ulubionego koloru. I tak dla przykładu weźmy kolor piąty naturalny, czyli piąty poziom, odcień naturalny. Wyjmujemy meszek. Na takim meszku macie podane aż dwie formuły. Formuła pierwsza to formuła bardziej skoncentrowana dla fryzjerów, którzy chcą stworzyć piękny odcień już w salonie fryzjerskim. Tutaj możemy sobie zrobić proporcję dwudziestu gram, czterdziestu, sześćdziesięciu bądź stu, więc ta formuła pierwsza jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla salonów fryzjerskich. Natomiast formuła druga to formuła, która służy do stworzenia spersonalizowanej odżywki z pigmentami już dla klienta, aby mógł używać tej odżywki w domu. Jak wygląda samo mieszanie? Jest bardzo proste. Jak przygotować mieszankę do użytku w salonie fryzjerskim? Dla stworzenia koloru na poziomie piątym, czyli jasny brąz, używamy następujących pigmentów. dziesięć gram blue, dodajemy pięć gram zieleni i dodajemy pięć gram czekolady. Następnie wszystko bardzo dokładnie mieszamy pędzelkiem i nakładamy na włosy. Jak stworzyć toner beżowy? Bierzemy pół grama fioletu, dodajemy pół grama czekolady i dodajemy dziewiętnaście gram naszej odżywki bazowej. Wszystko dokładnie mieszamy pędzelkiem i nakładamy na włosy.
Jak stworzyć spersonalizowaną odżywkę dla klientki do użytkowania w domu? Dla stworzenia beżowego toneru. Do butelki dajemy następujące pigmenty: pięć gram fioletu, pięć gram czekolady i siedemdziesiąt gram naszej odżywki bazowej. Następnie dokładnie szejkujemy, mieszamy i dajemy klientce do domu. Klientka powinna tylko pamiętać, aby przed każdym użyciem dokładnie wstrząsnąć produkt. Czy wiesz, że naszych dziewięć pigmentów bezpośrednich to idealne narzędzie do tworzenia polewek koloryzujących, które są teraz bardzo na topie? Jak stosujemy Fab Pro? Bardzo prosto. Najpierw myjemy głowę szamponem, jeżeli jest taka potrzeba, to nawet dwukrotnie. Następnie osuszamy włosy ręcznikiem i nakładamy Twoją wybraną mieszankę Fab Pro. Należy ją dokładnie wczesać włosy. Czas trzymania? Mieszankę profesjonalną trzymamy do piętnastu minut, mieszankę domową trzymamy do trzech minut. Następnie dokładnie spłukujemy, osuszamy włosy ręcznikiem, następnie kładziemy na włosy swój ulubiony produkt do stylizacji i przystępujemy do suszenia i modelowania.